Siemano, dzisiaj będziemy wbijać setny dzień serii w Duolingo. A więc zaczynamy. Jeszcze jeden dzień, czyli ten dzisiejszy, i będę miał drugą nagrodę <clears throat> za 100 dni serii. Drugą nagrodę Klubu Płomienia Nauki. Dobra, nie ma się co ciągać, zaczynamy.
Äiti.
Co to jest? To?
Äiti.
No dobra.
Äiti. Aino on äiti.
Dobra. O, jest.
Isä.
Isa. Co to jest Isa?
Isä.
O, no dobra, no bo teraz są nowe słowa. Mam nowy tą moduł, czy sekcję. Sekcja. Dobra, no. Jak to było?
Isä.
No.
Isä on velho.
Dobra.
Olemme pari.
Co to jest? We are a couple.
Olen onnellinen.
What? Jestem happy. No.
Onko hän onnellinen? Hän. Onko hän onnellinen?
Dobra.
Minulla on lemmikki.
I have a grandpa. Co to jest?
Lemmikki.
A pet. Dobra.
He ovat mukava pari.
Co znaczy he?
Ovat.
They are a nice couple. No.
He. Tämä, he.
Ovatko he naimisissa?
Co to jest? Are they? No i misa, co to jest?
Naimisissa.
Dobra. <clears throat>
Se.
Koira.
I są...
Laulu. Iso.
O, okej. Tutaj takie teraz ciężkie będą.
Tämä.
Naimisissa.
On.
Czy ja coś pomyliłem?
Naimisissa.
No tak.
On.
Pari.
On.
Naimisissa.
No.
Oletteko, oletteko?
Ja nie mogę, ja zapomniałem.
Oletteko?
Te.
Naimisissa. Onnea.
Dobra. To będzie ostatnie chyba, dobra.
He.
He.
Ovat.
Owad.
Mukava.
Mukawa pari.
Pari.
Jest! Mamy setny dzień serii. Och, te reklamy. No. No, dajesz. No.
No jest! Ale to wygląda! <laughs> Mamy to, setny dzień serii. Na to czekałem. Postaram się. Następny film o wbijaniu serii będzie, jak zdobędę jakiś kamień milowy, czyli pewnie 150. Nie wiem tak <laughs> dokładnie, <clears throat> bo ten, no wiesz, no wiecie. Bo i po co mam nagrywać jak ten... O, dostałem i w jedne takie, że będę miał tak choćby więcej tych dostępnych. Zamiast 2 czy 3 czy coś. Dobra, to super. Bo postaram się pobić moją, dobra to, moją <clears throat> najlepszą serię, czyli 147 dni, którą straciłem w kwietniu w tamtym roku. Więc teraz staram się ją pobić. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu. No to narka.